Siemaneczko. Zacząłem grać nowym killerem, The Artist. I przyznam, że mi się podoba, szczególnie jej perki. Gra, którą zobaczycie, pokazuje bardzo, jak ona jest opresyjnym killerem, jak kontroluje mapę, to jest jedno, ale także jak jej perki działają w tandemie. Jeżeli chcecie zobaczyć coś takiego albo poczatować na żywo, to zapraszam na twitch.tv/proszty. Miłego oglądania, papa.
22 się domyślam, tak? Mam nadzieję, że to kolejny raz będzie killer robiony przez Behavior, a nie, znaczy robiony, wymyślony przez Behavior. Bo jak widzicie, killerzy robieni przez Behavior od zera dają dużo więcej frajdy, nie? Są lepiej po prostu. Lepsi są. O wow. Jak myślicie, użyję swojej mocy? Whiffnąłem tylko. To co? Scourge już? Scourge Hook? Ciężki by były nie robione przez Behavior. Wiesz co, mam wrażenie, że wielu licencyjnych, jakby tych, którzy licencję udostępniają Behaviorowi, ma dużo za duży wpływ na to, jak killer działa, nie rozumiejąc mechaniki, nie? Behavior nie ma, nie wydaje mi się raczej, żeby miał taką wolność twórczą, jak nam się wydaje. Dlatego myślę, że licencjonowani killerzy mają problem z balansem, nie? Po prostu licencja wymaga od ciebie. Co, chcesz zmienić moc? O chłopie, ale Freddy w filmie nie miał takiej mocy, to my ci nie pozwolimy na to, bo to jest interpretacja własna. Tak to ty nie rób, nie? Mam wrażenie, że po prostu w ten sposób to wygląda. No i patrz. Najlepszy loop w grze, nie? Nawet go nie użyło. Nie zdążyła go użyć, bo moc kruka, nie? Dobra, cofamy się pod tego Scourge Hooka tutaj. No, powodzenia, że mnie złapiesz. Jak nie masz sabotażu, to... Pytanie, czy ona tu została, czy ona sobie poszła? Chyba sobie poszła, co? Ja tam hita przyjmę, nie? O.
Aha, leczycie się pod hukiem. No spoko. To jest zupełnie normalne, nie? A później nie, bo killerzy tunelują, nie? Hashtag tunel. A, widziałeś kruka, co? Dead Harda też nie masz? Mam nadzieję, że masz DS-a w takim razie. Nie masz DS-a. Freddy jako wyjątek jest dobrze zbalansowany. Freddy jest underpowered, nie? Czyli dobrze zbalansowany, patrząc na to, jak ta gra wygląda aktualnie. To masz rację. Dobra, zmieniam zdanie, masz rację, wiesz? Freddy jest dobrze zbalansowany, zgadzam się. Przykro tylko, że reszta killerów taka nie jest. A szczególnie survivorzy nie są zbalansowani. Dlaczego one tego lupa nie używają, co? Na koniec gry mi go zostawiają, czy o co chodzi? Nie wiem. Serio? Dajesz mi za darmo paletę? Sztos. Chodź tu. Czuję, że jak z tobą się pogonię, to będzie ekstra, nie? Chyba nie opłaca mi się mocy przy niej używać, co? Też, no, to był błąd używanie mocy. Skoro laska się nie lupuje w ogóle na lupach, nie? Tracę tego w takich przypadkach jak ten. Czy ja cię mogę dogonić kiedyś, co? Laski tu są jej, ale stoją na generatorze. Spróbuję podejść wtedy do tego Scourge'a, a tutaj jest też totem do odpalenia. Nie, jednak zobaczcie, jednak dużo... Nie doniosę jej, co? Nie, nie doniosę jej. Nope. No cóż, nie?
Jak chcesz. Body bloki, dzięki wielkie. Serdecznie polecam. No i co? I nie pykło, co? Mam nadzieję, że jest tu scourge hook. Nie ma. Okej. Powinienem ją do piwnicy wsadzić. Ty jesteś nieoryginalny. No cóż, ona nie wiedziała przynajmniej, gdzie były totemy. Myślałem, że jest ich więcej, bo były dwie osoby, nie? Że zostaną. Ciekawe, czy ona trzyma po prostu, co? Nie wiem. Chyba się cofnęła. Ta. Ale się nie uleczyła, a nie ma Dead Harta. Zobacz, gdyby to był Dead Hard, ten chase by potrwał 1000 godzin więcej, nie? Dobra, najbliższy jest tutaj. Te scourge hooki są turbo OP. Cyk, 15%, nie? Cyk, cyk. Podpalimy sobie kolejny. Cyk. Zapalarka. W ogóle <laughs> cieszy mnie ten dźwięk. Nie wiem jak was, jak podpalasz ten totem, nie? Kcz. Naprawdę. Naprawdę, David? Leczycie się pod hookiem? No, dawaj Dead Harta. No i zepsułeś go, bo mogłeś Dead Hartować do tego. Do Szaka. Tam jest ta Jill. Okej. Nie, to nie była Jill. To była tamta. Dostaję DS-a. Nope. Nie doniosę jej nawet nigdzie pewnie. No dobra, ale zrobimy sobie przechadzkę po mapie. Świneczka spoko. Co prawda świneczka troszkę lepiej działała, nie? Przed nerfem addonów, ale nie jest zła w ogóle.
Bo świniaczka to dostała takiego niebezpośredniego nerfa, nie? Niby jej mocy nie zmienili specjalnie, ale addony się niestety pozmieniały. Nope. Świnka gameplay dbd, no. Jest Big Gaming. Mój ulubiony film chyba na YouTube. <laughs> Czekaj, odpalimy sobie trzeciego, nie? Zapalara. Oj, David, David, ty mnie wkurzasz. Mogłem postawić tu ptaka, nie wiem. Okej, hit, spoko. Wiecie co? Wydaje mi się, że ta krucza pani to jest taki braindeadowy killer dla mnie, nie? Nie umiesz lupować? Zagraj krukiem. Dosłownie. Na pewno jest jakiś poziom skilla potrzebny do grania efektywnie tą postacią, ale natura jej mocy jest taka, że na luzie można po prostu grać nieoptymalnie, a i tak mieć sporo. Co tu się stało? Najlepszy film był o Grzegorzu Florydzie. Czyli najpierw to dlatego, że ty jesteś, wiesz, wewnętrzne żarty znasz, nie? <laughs> Ja miałem najwięcej frajdy, jak składałem tego Grzesia Florydę. Yep. No niestety zahukowałem go przy heksie. Nie, trafiłem drugą laskę. Ja myślałem, że jego trafię. Czemu Dead Harta nie było? Masz DS-a? Nie ma DS-a.
Ty to się nie zdarza, co? Żeby mieć tyle hooków, a tylko jeden generator został zrobiony. Albo spadłem z MMR, co jest całkiem prawdopodobne, patrząc na to, jak grałem ostatnio. Wink wink, to nie tak, że celowo chciałem sobie zniżyć MMR. Wink wink. Okej, dobra, czyli są tutaj. Ich ulubiony generator, do którego się tak przyczepili. O, zrobił go. A, ta się poddała. Okej. Swoją drogą szkoda mi jej bić. Lubię Kate. A szczególnie fajnego skina ma. Miałem dziwne wrażenie, że... Ktoś totem odpalił. Nice. <laughs> Grasz na ludzi, co mają <laughs> Sepik Gaming, tak to wygląda, nie? Jakoś tak nie ogarnęli troszkę. Jak na ten MMR. Śmieszna gra to była. Tak, na pewno Reflex. No, wszystkie DLC za darmo rozdaje Behavior. Przecież Behavior jest tak najbardziej altruistyczną firmą tego świata.